W połowie sezonu wydobywczego w McKinnon Creek praca szła pełną parą. Todd wziął urlop, by spędzić trochę czasu z synem Hudsonem. Załoga nie wiedziała, że potajemnie zajmował się też innym przedsięwzięciem.
Dude, I'm back from the north.
Wróciłem z północy. Jak się wydobywało?
Dude, I'm getting gold, man.
Mam złoto, jeszcze nie wiem ile, ale zrobiłem sobie tydzień wolnego.
So uh, we'll see how much I get at the end, but I got a week off. What do you think? Ready to rock?
Gotowi? Tak, przygotuj się.
Okay. Has our conscience shown? Has the sweet breeze blown? I'd actually booked some studio time and I was gonna sing a song.
Wynająłem studio, by zaśpiewać piosenkę.
And I know that sounds pretty ridiculous when I just said that.
Wiem, jak absurdalnie to brzmi. Stary, jesteś górnikiem, co to za pieśni?
So I walk up on high and I step to the edge to see my world below.
It sounds kind of strange, but Todd likes to <laughs> sing, you know, and he's not bad at it.
To dziwne, ale Todd lubi śpiewać. I jest niezły.
While the tears roll down, 'cause it's the world I know. Oh, it's the world I know.
He's got some pipes.
Ma głos, potrafi śpiewać.
Yeah, he can sing. I'm surprised.
Jestem pod wrażeniem.
I'm here to mine gold and talk about mining, and I have <laughs> nothing to say about Todd's ability or inability to sing.
Jestem tu, by wydobywać złoto. Nie mam nic do powiedzenia o talencie wokalnym Todda lub jego braku.
I drink myself a newfound pity, sitting alone in New York City, and I don't know.
Do you think he's got a good voice?
Uważasz, że ma dobry głos?
No comment.
Bez komentarza.
I'm not the best singer in the world, you know, but I ain't the best miner in the world either, and I get a lot of gold.
Nie jestem najlepszy na świecie, ale nie jestem też najlepszym górnikiem, a przecież mam dużo złota.
'Cause it's the world I know. Oh, it's the world I know.
Do you think he's got a shot at the Grammys?
Ma szansę na Grammy?